Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dzisiaj dokonamy czyszczenia konsoli PlayStation pięć po siedmiomiesięcznym użytkowaniu. Warto oczywiście co jakiś czas czyścić konsolę, żeby chodziła dobrze, nie psuła się, no i ogólny komfort pracy i cisza jest wtedy zapewniona. Do całego czyszczenia konsoli będzie nam potrzebny taki spray do plastików i do elektroniki, pędzelek, śrubokręt i miękka ściereczka. Oraz także y, stuninguję lekko moją konsolę. Tutaj wstawię taki naklejkę, będzie tak fajnie wyglądało jak pierwsze PlayStation jeden. A więc nie przedłużając, zabieramy się do czyszczenia konsoli. Zapraszam. A więc tak, pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić przed zdjęciem paneli i wyczyszczeniem konsoli, musimy odkręcić podstawkę mocującą w pionie konsoli. Tu odkręcamy oczywiście. Do tego właśnie przydaje się ten śrubokręt. Odkręcamy i już jest ok. Tu odkładamy sobie i tutaj pokażę Wam, jak zdej-, zdejm-, zdjąć panele. To tutaj, gdzie mamy znaczek PlayStation, pociągamy do góry i przesuwamy do siebie i gotowe. Z drugą stroną robimy podobnie. Przekręcamy konsolę, łapiemy za przeciwległy róg do napędu i też podnosimy i przesuwamy do siebie. Całość widać jest trochę zabrudzona, jednak kurz się zbiera. Mieszkam w takim pomieszczeniu, co kurz często występuje. Widać to także na konsoli, że zbiera się w takich odpowiednich miejscach. Warto oczywiście wszystko <clears throat> przetrzeć tym sprayem. Całą, wszystkie plastiki warto przetrzeć.
Tak samo z tej strony. Wszystko jest robione bezinwazyjnie, nie tracimy żadnej gwarancji. Wszystko jest robione według zaleceń producenta. Warto także tutaj przeczyścić te tutaj wszystkie, tu gdzie wchodzi powietrze. Do tego właśnie używamy tego małego pędzelka. To wszystko przecieramy. Tak samo z drugiej strony warto to zrobić. Wszystko wytrzeć, przetrzeć. I z tej strony mamy dwa takie wejścia, to jest tu i tu, to jest specjalne wejście do, na odkurzacz. Dzięki temu możemy łatwo wyssać y, kurz z konsoli. Tu podłączamy i przyciskamy do tego. I, wys- i tak samo z tym otworem. Warto to wszystko Warto to wszystko przetrzeć, wytrzeć. I oczywiście na koniec jeszcze wszystko przetrzę specjalnym sprayem do plastików i do elektroniki. Warto co, to zrobić co jakiś czas. Tutaj przetrzeć też. Tu tak samo. I jeszcze do, do, dokonamy tuningu konsoli. Czyli tutaj wklejamy ten znaczek, naklejkę. Naklejkę zakupiłem na AliExpress. Są to groszowe sprawy, a naprawdę fajnie to wygląda. I tutaj wklejamy.
Naklejeczkę. I tak naklejka się prezentuje. Tutaj wklejona. Konsola została wyczyszczona, teraz wszystko poskładam. I tak to się prezentuje. Konsola została cała wyczyszczona, odkurzona. Teraz możemy z powrotem założyć te panele boczne. Robimy tak samo. Przyciskamy i przesuwamy do przodu, aż usłyszymy klik charakterystyczny. Z drugiej strony robimy tak samo. Kładziemy konsolę na płaskim. Przyciskamy i przesuwamy, aż usłyszymy też klik. I cała konsola jest wyczyszczona, stuningowana. Zobaczcie, tak się fajnie prezentuje ten z naklejką yy, te logo PlayStation, tak jak PlayStation jeden. Konsola została wyczyszczona. Wszystko będzie powinno chodzić teraz sprawnie, lepiej. Warto oczywiście co jakiś czas to zrobić, co pół roku, wiadomo, nie za często, ale na pewno warto to robić. Nie tracimy żadnej gwarancji, ani nic nie powinno się stać. Robimy to wszystko yy, delikatnie, z wyczuciem, oczywiście z umiarem oczywiście. I to tak by całe czyszczenie konsoli P S pięć wyglądało. Ja zachęcam do lajkowania, subowania, komentowania. Dzięki za uwagę. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam, cześć, elo.